Figury F jeden i F dwa są podobne. Obwód figury F jeden jest o piętnaście procent większy od obwodu figury F. Zatem obwód figury F jeden jest o piętnaście procent większy od obwodu figury F, więc stanowi jeden i piętnaście setnych obwodu figury F. Jeśli tutaj obie strony podzielę przez obwód figury F, to otrzymam obwód figury F jeden do obwodu figury F, otrzymam stosunek jeden piętnaście setnych. Skoro tak, to jest obwód do obwodu. Mogę odczytać skalę podobieństwa F jeden do F, to dokładnie jeden i piętnaście setnych. Możesz oczywiście sobie to zapisać jako ułamek zwykły, to jedna cała i trzy dwudzieste, a zamieniając na ułamek niewłaściwy dwadzieścia trzy dwudzieste. Nie musisz tego robić, ale możesz oczywiście zapisać sobie to w postaci ułamka zwykłego, bo często w tych ułamkach zwykłych wykonujesz obliczenia w zadaniach. Teraz pytają nas, o ile procent pole figury F jeden jest większe od pola figury F dwa. Zatem pole figury F jeden do pola figury F ma się jak k kwadrat, a k to nasza skala podobieństwa. Zatem za k kwadrat dałbym dwadzieścia trzy dwudzieste, podniosę do kwadratu, otrzymam pięćset dwadzieścia dziewięć przez czterysta. Teraz mamy równanie pole figury pierwszej do pola figury to jest pięćset dwadzieścia dziewięć nad czterysta. Mamy obliczyć, o ile procent pole figury F jeden jest większe od F dwa, więc postaram się policzyć pole figury F jeden. Iloczyn wyrazów skrajnych to będzie czterysta pól figury pierwszej jest równy pięćset dwadzieścia dziewięć pól figury F. Obie strony podzielę przez czterysta. Pole figury pierwszej to pięćset dwadzieścia dziewięć nad czterysta pola figury F.
Teraz pięćset dwadzieścia dziewięć podzielę przez czterysta. Otrzymam pole figury pierwszej to jeden przecinek trzy dwa dwa pięć pola figury F. Zatem o ile procent pole figury F jeden jest większe od pola figury F? No mamy to dokładnie wyrażone tutaj jeden przecinek trzy dwa dwa pięć. Zatem większe jest o trzydzieści dwa i dwadzieścia pięć tysięcznych procenta. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.